Dzień dobry.
O, jak dużo masz pięć. Ty też masz tyle lat? Ale ja wam nie pokażę, ile ja mam lat. Nie.
Osiem.
Ty masz osiem? Ojejku.
Chociaż dwulatki chodzą już do przedszkola.
Naprawdę?
I trzylatki.
I trzylatki też?
I starszaki.
I starszaki są. A ile starszaki mają lat?
Sześć.
Sześć. A wy jesteście w jakiej grupie?
Czterolatka.
Czterolatka.
A ja teraz buduję, robią takie klocki na euro.
O, to można samemu, słuchaj, na papierze narysować jakieś e, e, boisko, tam z tych klocków zrobić piłkarzyków.
A powiedzcie, jaki będzie wynik z Czechami? Czy wygramy?
Na pewno.
Ile?
Na pewno.
Ile?
A jaki będzie wynik? Powiedzcie, jak, jakie będą wyniki.
Na pewno jeden będzie miała Polska. Nie, dziewięć! Dziewięć Polska! A, a jeden
Dzieci, a podoba wam się w przedszkolu?
Tak.
A co najbardziej lubicie robić w przedszkolu?
Bawić się.
A w co?
Policjantów i złodziei.
Wy jesteście tutaj z tego przedszkola Promyk.
Promyk.
Bardzo wam się podoba, mówicie, tak?
Tak.
To się cieszę. Słuchajcie, bo to jest tak, ja wam powiem, żeby was za bardzo nie zanudzić, żebyście tu nam nie pisnęły, to wam powiem, że w każdej gazecie każdy się czymś zajmuje. Każdy ma różny temat, tak? Na przykład właśnie ja zajmuję się między innymi takimi sprawami o, i piszę o policji i o złodziejach.
Tak, Tak to my nie ciągle się bawimy w to.
No. No, widzicie, bo to takie popularne jest, że, że to na tym polega, że policja zawsze będzie, zawsze będą złodzieje i zawsze będzie policja.
Widzicie, panu na pewno coś tu wyskoczy z głowy.
A uśmiechamy się trochę, czy nie? Czy nie potrafimy się? A ty wstań, bo ciebie nie widać tam z tyłu, dziewczynko. O.
A tak. To jest Kasia.
Kasia, to mówię, Kasia.
Tam, do tego pana idziemy, do tamtego pana. On się, on ma na imię Andrzej i on na przykład pisze o dinozaurach.
O dinozaurach!
Słyszeliście?
A ja dinozaurów.
O dinozaurach? A jakie znacie dinozaury?
To Andrzej może...
No, chłopaki, wy znacie wiele, mówcie szybko.
Jest yy, stegozaur.
Jaki?
Stegozaur. T-Rex.
A największy jaki jest?
T-Rex. T-Rex.
No, tutaj w nocy takie podświetlone są.
O, słyszycie?
No, chodźcie, tylko ktoś tu musi przytrzymać drzwi.
Tylko patrz.
Tak, właśnie, sędzia może podyktować karnego, który zmieni losy historii.
I spowoduje, że albo jedni wygrają, albo nie.
Ale my jutro chyba wygramy. Mam taką nadzieję przynajmniej. A wy jaką macie nadzieję?
Biało.
Ja mam nadzieję.
No jeszcze raz, trzy, cztery. Polska.
I rękoma machamy. Ręce do góry.
Polska, biało-czerwoni.
I jeszcze głośniej.
Jak wy? To jesteście wy? A gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. No gdzie jesteś? To jest wasza pani nauczycielka.
Nie, tu jest.
Tu jesteś?
Słuchajcie, a myśmy wyprodukowali taką gazetkę dla was.
Zobaczcie, rozpromieniliśmy głos, widzicie?
Widzicie? Myk, myk i już jest.
Kto tam jest?
To jedną damy pani jednej.
Dziękuję bardzo.
E, zaraz poczekajcie, będą następne.
Ale mamy pamiątkę. No, jesteście w gazecie, widzicie?
Później drugiej pani damy.
Głos. Dziękuję.
A teraz zaczniemy od dziewczynek.
Dziewczyny, chodźcie, bo was nie.
Ty jesteś dziewczynka? Dobrze. I ty jest, jesteś dziewczynka, proszę bardzo. Ty też jesteś dziewczynka. To jutro będziecie w każdym egzemplarzu gazety w kiosku.
Ja tu.
I rodzice pójdą do kiosku, kupią Głos Szczeciński, otwierają Głos Szczeciński, patrzą, a tam wy. Ekstra.
Daj mi to!
Tak? No, Głos Szczeciński, gazeta i to w kolorze. Słuchajcie, my wam bardzo dziękujemy.
My również dziękujemy.
Prawda? Ekstra. Już?